Dzień dobry. Godzina szósta dwadzieścia. Godzina szósta dwadzieścia. Czas wyjścia. Czas wyjścia do Courmayeur z kempingu Sorgente. Ostatnie sześć kilometrów z kawałkiem, żeby dojść do przystanku autobusowego. O, dog parking. Proszę. Pełno różnego badziewia, żeby ładnie wyglądało, albo po prostu, żeby zająć wzrok dzieci i gawiedzi, która tu przyjeżdża. Pięknie już słońce świeci. sześć kilometrów, myślę, że w półtorej godzinki sobie spokojnie zajdziemy. Do dwóch maksymalnie. Oj. No dobra, nie będziemy przedłużać wstępu. Idziemy. Idziemy z powrotem do głównej drogi i główną drogą do Courmayeur. Koniuszy się wypasa. Siema. Smacznego. Już się nie przejmuj, sobie krzywdy nie zrobi. Boisko trawiaste do koszykówki. No problem. Kolejka już ruszyła. Starway. O!
Ale ładnie w środku. Ładny mały kościółek, ale od, od godziny dziewiątej trzydzieści do osiemnastej jest otwarty. Courmayeur! Uuu, tam korki, korki już. Transport działa. Chłopaki, kierowcy w pracy. No ale tu mają widoki. W takim korku to sobie można postać. Widoczki są przednie. Dobra, idziemy dalej. I wracamy do cywilizacji. Niechętnie, no ale musimy. Może nie musimy, ale trzeba. Cywilizacja. Courmayeur. A później autobus, pociąg, autobus, samolot, autobus. No i w domu.
Tu jest stacja kolejki Starway, która leci na trzy dwieście i w taką pogodę jak dzisiaj widać Mont Blanca.
Z kolei
Tam jedna stacja, przesiadka i później tam. I nasza ostatnia prosta na T M B. Zaraz wyłączę apkę w miejscu, gdzie ponad tydzień temu włączyłem. Po raz pierwszy rozpoczynając nasz T M B. Ładno. Tu napełnialiśmy wodę przed wyjściem, a tu kościółek. I chłopaki tam stoją. I siedziba Stowarzyszenia Przewodników. I tutaj pomnik. I to i to je są. A nie było, postawili to i to je. Psują, kurde, wizję, wizję. Wizję, widok psują. No więc sobie oficjalnie teraz wyłączę apkę, którą używałem podczas T M B, czyli jest, jest historia naszej wędrówki. Okej. No proszę, jeszcze dzisiejszy poranek sześć przecinek siedem kilometra z schroniska Sorgente i wyłączamy. Cyk. Zapisz. Niech się zapisze. No i to później dołączone będzie do filmików. Tam jest P K S. Idziemy zaraz tam na przystanek. Wpasować się w ten nasz autobus do Aosty. O, a gdzie jest nasza flaga? Idę szukać naszej flagi.
Jest i nasza flaga. O, proszę bardzo, tutaj ludziska wychodzą na szlak. Robią swoje T M B, albo i nie. T M B zrobione. No, pierwszy etap podróży powrotnej. Autobus z Courmayeur do Aosty. No i dotarliśmy do końca naszej niesamowitej przygody na szlaku Tour du Mont Blanc. To była podróż pełna wyzwań, zapierających dech w piersiach widoków i chwil, które zostaną w pamięci na zawsze. Tour du Mont Blanc to nie tylko kilometry w nogach, plecak na plecach i bolące mięśnie i inne problemy, z którymi trzeba sobie radzić na szlaku. Ale również, a może i przede wszystkim, szkoła życia. Każde strome podejście, każdy śliski kamień, każdy moment, gdy myślisz, czy ja na pewno dam radę. Uczy pokory, wytrwałości i buduje charakter. W górach nie ma miejsca na udawanie. Tam jesteś ty, twój oddech i ścieżka, którą musisz pokonać.
Witamy w Aoście. Etap y, pierwszy, czyli autobus Courmayeur Aosta zakończony. Chwilkę czekamy tutaj w parku. Y, jest upał strasznie, coś koło trzydziestu stopni. Dopiero jest godzina dziewiąta trzydzieści czy czterdzieści, a już około trzydziestu stopni. Więc drobne zakupy, na przekąska do pociągu. Za godzinkę mamy pociąg do, do Turynu. No. Jeszcze trzydzieści pięć minut do odjazdu pociągu do Turynu. Czekamy na otwarcie drzwi. Taki trekking to najlepszy sposób, by rozwijać nie tylko ciało, ale i umysł oraz ducha. Uczy radzenia sobie z problemami, buduje pewność siebie i pokazuje, że granice istnieją tylko w naszej głowie. I wiecie co? Właśnie dlatego stworzyłem projekt Life Balance, AktywnySzlakŻycia, bo wierzę, że aktywny styl życia to klucz do harmonii, zdrowia, spełnienia i długowieczności. Mam nadzieję, że moja alpejska przygoda zainspirowała Was do tego, by ruszyć się z kanapy, założyć buty trekkingowe i zacząć własną wędrówkę, dosłownie i w przenośni. Niezależnie od tego, czy wybierzecie się w Alpy, Tatry, czy pobliski las, a może park, każdy krok to krok ku lepszemu sobie. Dziękuję, że byliście ze mną przez całą tą trasę. Jeśli Wam się podobało, dajcie lajka, subskrybujcie kanał i podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. A jeśli macie pytania o trekking, sprzęt albo chcecie po prostu pogadać o górach, piszcie śmiało. Do zobaczenia na kolejnym szlaku. Pamiętajcie, życie to przygoda, a my jesteśmy tu po to, żeby ją przeżyć na sto procent. Life Balance. AktywnySzlakŻycia. Do zobaczenia!